O co chodzi?
Juniorski ty grubasku.
Ja grubasku? <laughs> O, juniorski, chodź tutaj, dam ci loda. No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Domi and welcome back to Ice Scream. Dokładnie, moi drodzy, Łosuch razem z D J D przygotowali dla mnie nowego moda. Rodzik samochodzik po polsku. Nie wiem, czego się tutaj spodziewać. Podobno mówi po polsku, pójdziemy na normal po prostu i tak dalej. Ale jest po polsku, nie, nie mamy tutaj napisu, co prawda, Rodzik samochodzik, bo dopiero testujemy no, nowego modziksa i tak dalej. Ale najprawdopodobniej Rodzik samochodzik będzie teraz tutaj mówić po polsku. I nie wiem przypadkiem, czy nie muszę załączyć tutaj teraz internetu, ponieważ ta gierka się w ogóle nie wczyta, jak ja nie mam internetu załączonego. I właśnie nic się nie dzieje, dlatego też chyba muszę włączyć internet. Aha, a Łosuch mi jeszcze napisał, że... Bo ja się pytam, kurde, kto super, kto nagrywał. I on mi napisał The Real Emo. Aha, i D J D coś dodał, jakąś niespodziankę małą też, nie wiem, a no ale coś dodał. Dobra, lecimy, le jesteśmy. Hey, take a look around by sliding finger. Dobra, to już znamy. Look out the window. Dobra, jestem, interact. <laughs> Czemu ten samochód tutaj jest? O co chodzi?
Juniorski ty grubasku.
Ja grubasku?
Kurde, znowu mi przylas, muszę się z nim użerać teraz.
Znowu się muszę z nim użerać teraz. Ale tam nic nie widać, no co jest grane? Jak ja mam wejść teraz do tego auta?
Juniorku, juniorku.
Juniorku, juniorku! Co my tutaj mamy? Jest tutaj coś zmienione? Nie, tutaj niczego nie ma zmienionego, no ja widzę tylko właśnie, że tutaj mamy slingshota, więc ja chyba sobie wezmę tego slingshota, ale najpierw potrzebujemy oczywiście ten kabel, nie? Czy co tam jest? Żeby, żeby to użyć. Dokładnie, rope. Juniorku, juniorku! Mamy to, dobra, teraz tu, now you can interact. I teraz wychodzimy, nie? Window. No ale stary, jak ja mam wejść teraz do tego auta tam? Aha, czekaj, what? I couldn't put a map here. A, czyli trzeba z... A gdzie jest rodzik samochodzik? Ty, tu jest jakiś... Tutaj chyba wcześniej tego nie było, tego wanted, nie? Nie no jest. Missing security guard. Last time coś tam no see. Dobra, czekaj, bo ten samochód jest u góry. Nie wiem, dlaczego tu jest znowu coś tak zrobione, ale łosuch to tak z D J tam zrobili. Otwiera drzwi.
Haha, myślisz, że mu uciekniesz? Nie tym razem!
<laughs> Myślisz, że uciekniesz nie tym razem. Ale fajnie, że możemy ter-, ter-, teraz sobie też podkładać głosy, nie? Dobra, chłop w ogóle nie chodzi wokół samochodu. Możemy stąd wyjść? Możemy. Gdzie on jest? <laughs> Nie ma go nic. A co tu było? Czekaj, tutaj coś mogliśmy zrobić, patrz. Padlock jakiś tu jest. The Ice Cream Maker, coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, we-, dobra, weźmy może mapę. No i co? I teraz musi...
Haha, myślisz, że mu uciekniesz? Nie tym razem!
Ty, ty zapach, chodź ty grubasku.
Czekaj, mapa. Sam jesteś grubasek, ej! Dobra, jestem, co, jedziemy? Patrz, mapa. Jedziemy najpierw gdzie? Do playground może, nie? Aha, i no, normalnie się teraz tutaj to autko pojawiło. Dobra, moi drodzy, ciśniemy. Ty grubasku! Ty grubasku! Sam żeś jest grubasek, ty, ale ja wiem, że Rodzik samochodzik, on po prostu uwielbia.
Oho, juniorski, chodź do mnie, dam ci loda.
<laughs> O, juniorski, chodź tutaj, dam ci loda. <laughs> O, juniorski, chodź tutaj, dam ci loda. Siema. Gadasz coś?
<laughs>
<laughs>
Złapię wszystkich, złapię wszystkich, la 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 la.
Ja nie...
Zrobię z was pyszne lodziki, la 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 la.
On tu idzie czy nie? Nie, poszedł sobie. La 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 la, zrobimy sobie pyszne lodziki. Zobaczcie w ogóle, że to jest stara wersja tego Ice Scream i nie musimy przechodzić teraz na drugą stronę, żeby się tam po prostu dostać. Jak to było? Lever, lever. Tak? Ja nie pamiętam. Jaki to był kodziks. Kurde, no nie pamiętam, ty! A może tu muszę jeszcze nacisnąć? Nie, ju, e, może tak? Position? Też nie? A tak? Zadziała to? Ja, ja, zadziałało. It has, it has, it has worked. Zadziałało. Możemy iść, moi drodzy, na drugą stronę, ponieważ jak sami dobrze wiecie, no my sobie tutaj możemy zebrać teraz ten mm, kluczyk do kafeterii, bo gdzieś tutaj zaginął ten obesrołek. Tutaj niczego nie ma. Tu możemy sobie wejść na górę, może tutaj będzie ta jego kurtka. Nie, tutaj kurtki też nie ma, obesrołku. Tutaj też, może, może będzie tutaj na statku, nie? Miejmy nadzieję, że tutaj będzie. No nie ma tej kurtki, no to gdzie jest ta kurtka, ej? O jest, dobra, znalazłem kurtkę, dawaj mi tą kurtkę, dawaj mi tą kurtawę. Szkoda, że nic tutaj nie mówi, ale mamy office key. Nie wiem, czy on tutaj przyjdzie teraz, czy nie, wydaje mi się, że nie. I po co my możemy wejść? Patrz, bo tutaj mamy odblokowane tak jakby, nie? Tu, z tej strony. Jest on.
Kurde, szalony silos, muszę się z nim użerać teraz.
Muszę się z nim użerać teraz! Bo patrz, tu, a ja mogę po prostu przejść, nie? Czy tutaj będzie za zablokowane? Zablokowane tam jest. Nie, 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 to nie idziemy. Bo my tutaj już mamy, zobaczcie, widzicie? Możemy sobie tam normalnie nalać paliwko. Dobra, ja stąd idę, nie? Rodzik samochodzik. <laughs> Rodzik samochodzik nie chce nam tutaj pomóc, tylko chce nas złapać obesrołku, więc lecimy. Mamy, moi drodzy, office key, więc wchodzimy, zobaczymy, kto miał teraz tutaj mm, parking. Musi, muszę jechać na parking, nie? Dobra, jedziemy na parking, tutaj nie ma żadnych na napisów ani nic takiego. Po prostu przyjeżdżamy. Na razie zrobiliśmy coś takiego, że są tylko i wyłącznie praktycznie głosy. No mów. No mów coś!
Kurde, te dzieciaki mnie zaraz doprowadzą do białej gorączki.
<laughs> No fajny rodzik samochodzik, no podoba mi się rodzik samochodzik. Dobra, lecimy, moi drodzy, na górę, bo gramy oczywiście na normal, żeby on mnie tutaj...
Juniorski, ty grubasku, nie wkurzaj mnie, bo ci zrobię z ciebie loda.
Sam jesteś grubasek! Ty czekaj, może wyłączymy music volume i zostawimy sam, sam sound volume, ponieważ jego tam nie słychać za bardzo. Dobra, lecimy. Kogo tutaj brakuje? Paul? Aha, tutaj mamy to. Tutaj mamy Slingshota. On tu idzie gdzieś. On gdzieś... On gdzieś tu jest chyba, nie? Patrz, idzie.
Kurde, znowu mi tu przylazł, muszę się z nim użerać teraz.
Jesteśmy.
Oho, juniorski, chodź do mnie, dam ci loda.
<laughs> To jest najlepszy tekst na świecie, nie? Oho, chodź, juniorski, dam ci loda, chodź, chodź, no chodź tutaj, chodź tutaj do mnie. Dobra, czekajcie, bo ja nie pamiętam, ja wiem, że ja niedawno grałem w tego Ice Scream, ale ja nie pamiętam, co tutaj musimy zrobić. Czekaj, tu muszę strzelić, to już jest logiczne i wiadome. Czekaj, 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 bo to trzeba idealnie trafić. Udało się, ja, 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 otwo otworzy, otworzyło się, otworzyło się, otworzyło się. To jest nienormalne. Dobra, jedziemy teraz do kafeterii. Ja muszę zobaczyć w ogóle, mm, kto tam, kto tam ma zmianę, żeby się mogli wziąć jego kartę, żeby się tam później dostać jakby co, nie? Gdzie on jest? Później się damy też oczywiście... Z... On tam poszedł. Później się oczywiście też damy złapać jakby co. Tutaj mamy też coinsa. I teraz tak, kto ma zmianę? Paul. Dobra, Paul ma zmianę. Już raczej... A nie, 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 czekaj. Aha, olej, patrz, ale nie, nie potrzebuję chyba tego w sumie oleju, nie? Możemy iść do Paula.
Twój zapach, chodź tu, grubasku.
Lubisz, lubię twój zapach, chodź tu, grubasku, nie da się przeskoczyć. Dobra, udało się jakimś cudem. Czy on może stąd iść, bo on tutaj w ogóle nie jest potrzebny, nie? Musimy iść po Kartosława. Idziemy, zamykaj te drzwi tu.
<laughs>
No nie! No dlaczego mnie teraz... On mnie goni czy nie goni? On mnie on tutaj...
Tu się dzieje?
Ma parking! Szybko, szybko na parking! Co tu się dzieje? On nawet nie wie, gdzie ja jestem, nie? I lecimy po...
Kurde, znowu mi tu przylazł, muszę się z nim użerać teraz.
<laughs> Znowu mi tu przylazł, muszę się z nim użerać teraz. Idziemy teraz, moi drodzy, po tą kartę od Paula. Ale on gdzieś, on gdzieś chyba tu jest, tak mi się wydaje. Dawaj, otwieraj to. Karta od Paula, karta od Paula. Paul's I D card i lecimy. Mam nadzieję, że go tutaj nigdzie nie będzie, żeby sceny nie było. No nie!
Kurde, te dzieciaki mnie zaraz doprowadzą do białej gorączki.
Ty mnie też doprowadzisz do białej gorączki, daj mi spokój. Mogę, mogę... Nie, on tu przyjdzie zaraz, nie? On tu już idzie, patrz. On tu idzie! Nie, nie, dał mi, dał mi spokój, dał mi spokój. Dobra, jedziemy, moi drodzy, do kafeterii, ponieważ teraz musimy tam te drzwi otworzyć, żeby się dostać, nie? Let's go, patrz. Tu, tu, tu.
Chodzimy na dół. Co ja tutaj mogę zdobyć jeszcze? Coś tutaj było, nie? Co tu jest? Kafeteria storage key.
Juniorku, Juniorku, gdzie jesteś, grubasku?
dwa, trzy, pięć.
Zrobię z ciebie lody.
On tu stoi, czekaj, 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 bo on tutaj stoi, nie? Niech on stąd idzie. dwieście trzydzieści pięć, możemy otworzyć już. Dobra, poszedł. Dobra, poszedł. Dajcie znać koniecznie...
Kurde, te dzieciaki mnie zaraz doprowadzą do białej gorączki.
Nie! No dlaczego? Dajcie w ogóle też znać koniecznie w komentarzu, czy chcecie więcej polskich modów do tej gierki, albo też innych gierek, to sobie po prostu ogarniemy. E, jedziemy na parking, dwieście trzydzieści pięć, on w ogóle nie wie, że ja tu jestem, nie? My tak speedrunujemy teraz tą gierkę, że to jest po prostu...
<laughs>
dwieście trzydzieści pięć? <laughs> Nie wiesz, ja tu byłem, nie? Cutting pliers sobie weźmiemy.
Kurde, znowu mi tu przylazł, muszę się z nim użerać teraz.
Chodź tu. Dobra, daj mi spokój, ty. Ja muszę zanieść te cutting pliersy na górę.
Juniorku, Juniorku, gdzie jesteś, grubasku? Zrobię z ciebie lody.
Ty jesteś grubasek, bo ty się w ogóle ruszać nie potrafisz, ej, ziom. Tu, nie? Tu potrzebujemy cutting pliersy. My sobie tutaj zostawimy.
Co tu się dzieje?
Huh? What was that? On tu jest, tu. Ciekawe, czy on wie, że ja tu jestem, nie? My tak uciekamy, że to jest niemożliwe. Dobra, dawaj mi tutaj mapkę. Tylko mam nadzieję, że on tutaj nie przyjdzie. Ja się później dam złapać też chyba jakby co, bo na razie musimy pojechać do Stal, ponieważ tam potrzebujemy jeszcze paliwko, nie? A on nas tutaj chyba może złapać, bo on jest mega blisko. On sobie gdzieś tutaj chodzi. Tu niczego nie ma. Tu nic nie mogę znaleźć. Tam jest. Widziałem już, widziałem już, widziałem już, widziałem już, widziałem już. Siema, czekajcie, może się damy złapać, skoro już tu jesteśmy? Dawaj, zobaczymy, jaki będzie odgłos. O nie, no myślałem, że on tutaj też coś powie, że cię złapałem, czy coś takiego, nie? Don't give up, keep playing by watching a short ad, oczywiście. Oczywiście musimy zobaczyć sobie reklamę. Dobra, on nas złapał. Moi drodzy, jesteśmy teraz tu, możemy sobie wyjść na spokojnie.
Twój zapach, chodź tu, grubasku.
Czuję twój zapach, chodź tu, grubasku. To już się otwiera, ale najgorsze jest to, że on tutaj może przyjść zaraz, nie? To jest taka głupia lokalizacja. Gdzie on jest? Tu jest.
Złapię wszystkich, złapię wszystkich, la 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 la. Zrobię z was pyszne lodziki, la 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 la.
Czemu dźwięk był tutaj? Czemu on tutaj <laughs> śpiewał? O co chodzi? On już poszedł. Dobra, nie zauważył mnie, ten grubasek mnie nie zauważył, on sam jest grubiutki, ty. Dobra, moi drodzy, jedziemy teraz na parking, ponieważ potrzebujemy, jak sami dobrze wiecie, paliwko teraz sobie zdob... Nie, nie na parking, sorry, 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 na neighbor, yy, na Spielplatz musimy pojechać, na playground. Jedziemy, moi drodzy, na playground i jesteśmy. I teraz to jest tutaj dosyć prosto zdobyć sobie ten, to paliwko, ponieważ tam teoretycznie bym mógł sobie odblokować. Nie wiem też w ogóle w sumie po co, ale chyba tylko i wyłącznie po to, żeby rodzik samochodzik nas nie dogonił.
Twój zapach, chodź tu, grubasku.
Sam jesteś grubasek, ty!
<laughs>
Sam jesteś grubasek. Dobra, on mnie chyba teraz będzie gonił, więc ja chyba za bardzo...
Tu się dzieje?
On tu przyjdzie? On tu jest. Ty nie zauważył mnie, no co za obesrołek, nie? You have filled the petrol can. Możemy teraz oczywiście lecieć sobie dalej prosto. Rodzik samochodzik.
Złapię wszystkich, złapię wszystkich, la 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 la. Zrobię z was pyszne lodziki, la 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 la.
Dobra, lecimy, patrzcie. Le lecimy teraz na parking, ponieważ musimy zatankować tak naprawdę e, to coś...
Oho, Juniorski, chodź do mnie, dam ci loda.
Nie chcę żadnego loda od ciebie. Lecimy. Mount. Musimy teraz to tutaj e, zalać paliwko, musimy pojechać do góry. Mamy już też w sumie cutting pliersy. Mount, dobra, jedziemy. I co damy?
Coś możemy zrobić teraz.
Co on tam krzyczał? Czekaj, tu pojedziemy, nie? Uwaga, uwaga. Uwaga, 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 uwaga. Dawaj. Dobra, mogę już stąd wyjść? Czekaj, on tu chyba zaraz przyjdzie, nie? Ja te cutting pliersy źle, źle rzuciłem, nie? Ja je powinienem tam do środka rzucić. Ale na szczęście możemy sobie je tutaj wziąć, on tutaj zaraz chyba przyjdzie. Dobra, tu go na razie nigdzie nie ma. Tu go na razie też nigdzie nie ma. Otwieramy tutaj, dawaj, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Gdzie to? Gdzie? Sam jesteś grubasek! Chodzimy na dół. I teraz tak, co my tutaj mamy? Tu jest door. Mamy, moi drodzy, cage'ki, tylko najpierw muszę przestawić sobie... Czekaj, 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 czekaj. Ladder. Szybko bierzemy, moi drodzy, cage'ki. I teraz mam nadzieję, że się uda stąd wyjść. Żeby nie było sceny. On tutaj za chwileczkę przyjdzie. Na szczęście go tutaj nie ma. On może ewentualnie... Ja, ja, on tam chyba szedł, nie? Patrz. Ja idzie, patrz. Siema! I co? Co mi jeszcze powiesz ciekawego? Siema, ziom, co mi jeszcze powiesz ciekawego? Zrobię wszystkich, zrobię wszystkich, la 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 la. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcecie więcej polskiego rodzika samochodzika, to coś tutaj z Łoskuchem i D J D ogarniemy. A ja, moi drodzy, on mnie tutaj chyba teraz goni. On tu przyjdzie. Chyba nie, dobra. Jedziemy, moi drodzy, do Neighborhood. I udało nam się chyba uciec, bo wiecie, jak w Ice Scream dwa mamy więcej dialogów. My na razie tak jakby tutaj przetestowaliśmy sobie... Czy on coś powie? Nic nie powiedział. Nic nie powiedział. Te auto. Brrr. Nic nie powiedział! Dlaczego on nic nie powiedział? On powinien powiedzieć, ty słuchaj, uratowałeś mi życie. Jest, brawo! Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej rodzika samochodzika po polsku, ponieważ, wiecie jak, w dwójce i w trójce mamy już więcej dialogów. My po prostu tutaj przetestowaliśmy sobie Ice Scream jeden. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na, na tym kanale. Wbijajcie również do Łosucha D J D. Macie linka w opisie. Na razie, dzięki, cześć!